No witam serdecznie, jesteśmy w Szczecinie przed Wojskowym Sądem Garnizonowym. No cóż, Kuba, tak naprawdę mało możemy powiedzieć. Jest już po rozprawie, niestety będzie następna. Sprawa została utajniona.
Tak jest, no cóż, no miałem nadzieję, że być może zakończy się to dzisiaj. Jak widać, jeszcze nie jest mi dane. Kolejna sprawa w czerwcu. Będzie przesłuchiwany e, oskarżyciel, e, bo do tej pory się nie stawił, także zobaczymy, jak to, jak to będzie. Ja co mogłem, to powiedziałem. Myślę, że mógłbym powiedzieć jeszcze więcej, no ale nie mogę mówić, bo jest wszystko utajnione, więc myślę, że
No tu niestety, ale przybyło sporo osób i tutaj duże zaskoczenie.
tak, jestem też bardzo wdzięczny. W zasadzie gdzie, gdzie człowiek nie ma, gdzie, gdzie ta potrzeba nie zajdzie w którymkolwiek mieście, to ja widzę, że te środowiska potrafią się e, jednoczyć i że to już nie jest taki e, podział stricte na jakieś szyldy, flagi, tylko są tutaj różne środowiska, które przybyły mnie wesprzeć e, z różnych i stowarzyszeń, i środowisk. No i niestety, co prawda rozprawa została utajniona, ale e, wsparcie i obecność e, daje siłę.
No właśnie, także tym osobom ja również dziękuję za przybycie. A my cóż, no czekamy. No szkoda, no nie możemy nic więcej powiedzieć. No co, Kuba, ja ci życzę wszystkiego.
Strasznie osiwiałem, widzę już w tym czasie, boki mam siwe.
<laughs> Ja, ja, te, ja też. Także słuchajcie, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Właśnie tutaj sprzęt sądu. No i co, trzymajcie się i do następnego.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.